Witam Was, zodiakalne strzelce, w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc kwiecień. Jak co miesiąc sprawdzę dla Was energię najważniejsze miesiąca plus karta rada, miłość, uczucia u singli, miłość, uczucia u związków oraz praca i finanse. I kochani, zachęcam Was do sprawdzenia swojego ascendentu, jak i do rozejrzenia się po moim kanale, bo wiele ciekawych czytań i przekazów znajdziecie. Zachęcam Was również do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. Natomiast jeśli są osoby zainteresowane czytaniem bądź rytuałem prywatnym, to w opisie pod filmem wszelkie um, informacje znajdziecie. Ja przechodzę już do czytania dla Was i już patrzę, co w kwietniu u strzelców będzie się działo. Jak tutaj energetycznie u Was. Strzelce, już patrzymy. Strzelcy w kwietniu, już patrzymy. Równowaga. Siódemka kielichów. I mamy rycerza, czy też króla buław, piątka monet, single, sprawiedliwość i ósemka kielichów, stałe związki, siła i cesarzowa. A w finansach mamy króla mieczy, kartę gwiazdy i kartę yy, rydwanu. I paź kielichów nas podzielali, więc fajne jakieś e, miłe energie przy Was gdzieś będą zawsze obecne w tym miesiącu. Równowaga, stabilizacja, drogie strzelce, z fajną energetyką wchodzicie w ten miesiąc, jest fajnie, nie ma wowów, nie ma nie wiadomo czego, ale też nie jest e, źle. Więc tak jakby macie wszystko pod kontrolą, tak Wam powiem. W tym miesiącu wszystko pod kontrolą, wszystkie sprawy ogarniecie, załatwicie. A mimo że czasami może wszystkiego będzie za dużo, to i tak gdzieś jakby znajdziecie sposób, jakby organizacja czasu i w ogóle, żeby wszystko dopiąć na ostatni guzik. Troszkę powiedziałbym e, marzeń, marzeń, takie jakbyście odpływali gdzieś w ogóle w zupełnie inny świat. Może Wam się marzy urlop po prostu. Ja myślę, że to jest to, że jest jakieś zmęczenie, że e, chcielibyście gdzieś wyjechać, bo są jakieś marzenia i jakieś takie niespełnione marzenia, a, ale powiedziałbym też zmęczenie wszystkim, mm, tym bardziej, że taki intensywny czas u Was jest i gonitwa i chcielibyście być może po prostu troszkę odpocząć. Ale powiedziałbym, że też są jakieś sprawy, rzeczy, marzenia, na których bardzo mocno Wam zależy. Na ten moment jeszcze czegoś nie możecie zrealiz- zrealizować, ale gdzieś bardzo mm, mocno tak pragniecie czegoś.
I jakby podtrzymywać to pod tym względem, żeby tutaj z czegoś nie rezygnować, bo to, że czegoś nie możecie zrobić w tym miesiącu, a na czym wam zależy, czego chcecie, tak, tak czy inaczej nie wszystko naraz, o tym mówią karty, nie wszystko naraz, a dwa, nie rezygnuj z czegoś teraz, bo to, że na ten moment tego nie możesz zrobić, nie znaczy, że za jakiś czas nie. Po prostu może to być po prostu nieodpowiedni czas na pewne kwestie, pewne sprawy. Duży chaos, ja bym powiedział uważać troszkę też na iluzję, iluzję, nie łudzić się, ale też nie um, wplątywać się w jakieś sprawy, w których, e, ciężko, z których ciężko się wyplątać Wam później, drogie e, strzelce, czy być może też nie obiecywać za dużo, a no pomogę Ci w tym, a zrobię to dla Ciebie, bo później to się napiętrza, mnoży tak, a Wy po prostu macie ręce pełne roboty, a Wy macie już tak czy inaczej duże, dużo aktywności. A powiedziałbym, jeszcze jakiś mężczyzna tutaj w ogóle ognisty się pojawia u Was, baran, lew bądź strzelec właśnie. Myślę, że gdzieś Was gdzieś zaprosi, gdzieś Was tutaj um, gdzieś Was tutaj e, zabierze. Jakaś propozycja wyjścia, wyjazdu, podróży mi się pokazuje z jego strony. On Was gdzieś tutaj na coś zaprosi. Piątka monet jako karta rada dla Was. Ja bym powiedział, um, za dużo możecie poświęcać dla innych, e, a nie poświęcacie nic dla siebie, w tym sensie, że tutaj też możecie sobie na coś pozwolić, e, zainwestować w siebie, w swoje marzenia, w swoje cele, żebyście nie inwestowali ciągle w kogoś, a wszystko waszym kosztem na tej zasadzie. Ale z drugiej strony też karta mówi o tym, że nie bój się pytać o pomoc, pomocny, bo tak jakby w tym chaosie całym gdzieś się nie odnajdujesz, już nie wiesz, co masz z sobą zrobić, którą drogą masz podążać, gdzie masz zmierzać, co masz zrobić, za coś masz złapać. Eee, więc e, proś o pomoc, bo tak jakby karty mówią, że są pomocne osoby w twoim otoczeniu. Może właśnie też ten mężczyzna ognisty, baran, lew bądź strzelec właśnie. Tak jakby tutaj karty mówią o tym, że e, nie ma co się zamykać i, i taka Zosia Samosia na zasadzie e, bić się z myślami bądź e, z problemami, jak macie możliwość zapytać kogoś o pomoc i tak naprawdę z siódemki kielichów a może wszystko fajnie Wam się zgrać w jedną całość i nie będzie już tego chaosu, nie będzie e, e, niewiedzy, tylko będzie jasność. Wiadomo, że ktoś za Was nie podejmie żadnych decyzji i ktoś e, też za Was pewnych rzeczy nie zrobi, ale może Was fajnie nakierunkować, co na pewno też będzie dużo, e, e, bardzo pomocne dla Was. I zwrócić uwagę, e, czy też no, uwagę na pieniądze, e, pieniądze, wasz byt. Może nie pożyczać e, e, pewnym osobom pieniędzy. Uważajcie po prostu na wydatki, też mandaty, jakieś kary, e, żeby też nie prowokować może trochę losu, żeby tutaj tych pieniędzy nie ubywało. E, niemniej jednak też nie na zasadzie siódemka kielichów też często mówi o tym, że tak pozwalamy sobie na za wiele, na zasadzie tu coś kupimy, tam coś kupimy, a jak przyjdzie co do czego, będzie trzeba pieniędzy, to ich nie będzie, bo wytraciliśmy na pierdoły, że tak to powiem. Więc to też Te, z tym też bym się wstrzymał, strzelce. Ogólnie miesiąc nie jest zły, ale pewne rzeczy macie do przepracowania. E, pewne, z pewnymi rzeczami musicie się pogodzić, nauczyć się pytać o pomoc, nauczyć się mm, może też więcej e, jakiegoś takiego powstrzymania, jeśli chodzi o pieniądze i jakieś wasze zachcianki tutaj, a, ale też nauczyć się um, rozróżniać e, dobro od zła troszkę, kto jest, kto jest też kim, patrzeć, kto jest dobry, kto jest zły. No mówię to teraz troszkę czarno-białe to wszystko jest, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Więcej kontrastu Wam brakuje po prostu i to jest gdzieś coś do przepracowania. Jakiś mężczyzna Was gdzieś tu zaprasza, a, a na coś powiedziałbym, że mm, tak długo, jeśli on nie wprowadza Wam zamętu w głowę, e, możecie z nim e, jechać jak najbardziej, e, czy tam wyjść na to spotkanie, ale jeśli on powoduje Was więcej pustki i braku, to się zastanówcie. Tylko zastanówcie się też, skąd to się bierze. U singli widzę tutaj decyzję na odejście, czyli single, które mają jakieś znajomości, no jesteście singlami, bo nie macie swojego stabilnego związku, ale z kimś kręcicie, to jest tak jakby komuś się odwidzi albo wam się odwidzi, jakby, ale to jest stwierdzenie, werdykt, nie pasujemy do siebie, nie odpowiada mi ta osoba, jest po prostu rozejście, czyli ja mam tutaj rela- relacje, które się rozpływają, zakończają i po prostu ich nie ma, czyli tu jest zażegnanie kogoś, pożegnanie kogoś, odejście, rozstanie i um, na horyzoncie nowe znajomości, ale powiedziałbym, że to do dwóch miesięcy nawet, bo tutaj najpierw gdzieś z kimś zakończycie jakiś kontakt, jakąś znajomość. Związki stałe, stabilne, super energetyka, siła, powiedziałbym, że relacje mogą się poprawić, jeśli były troszkę zaburzone. Um, cesarzowa, czyli nowe jakieś pomysły, nowe projekty w związku, w relacji, powiedziałbym, ale wszelkiego rodzaju obfitość na pewno i um, zadowolenie. Lepsza komunikacja na pewno powiedziałbym, ale też z waszej strony tutaj wy jakby staniecie na wysokości zadania, żeby tutaj um, poprawić tą relację, e, polepszyć komunikację, e, porozmawiać z sobą szczerze, ale żeby, żeby też jakieś punkty e, bolesne tak uleczyć po prostu. Z waszej strony odpowiednie podejście do sprawy, do relacji, do sytuacji. Ja bym powiedział, że to są spra- sprawy do poukładania, do przedyskutowania, ale że wszystko fajnie, w fajny sposób się tutaj odbędzie. Jest fajna, stała, stabilna energetyka, także martwić się tutaj nie musicie, ani nie obawiać się o jakieś rozmowy, czy podejmowanie się jakichś tematów, bo to wręcz gdzieś poprawi tą relację, a nie ją popsuje. Zawodowo, finansowo widzę tutaj jakiś urzędnik, bądź jakaś, jakiś w ogóle facet, który będzie może Wam się naprzykrzał, uprzykrzał troszkę, ale tutaj um, dacie sobie z nim śmiało radę i to jest początkiem miesiąca. Um, energia puści, powiedziałbym, że na początku miesiąca może być bardzo zblokowana energia, jeśli chodzi o pieniądze, o pracę, o wasze jakieś cele, ale od połowy miesiąca już w ogóle będzie zupełnie inna um, bajka i nawet jeśli Wam się będzie wydawało, że jakaś będzie niekorzystna decyzja, niekorzystny werdykt, że ktoś Was obleje, to tutaj absolutnie to się odwraca w zupełnie inną stronę. Nawet jeśli było coś negatywnego, to gdzieś ostatecznie traficie do miejsca, do sytuacji, do, do ludzi, którzy gdzieś Wam będą w stanie tutaj jakby dalej pomóc i doprowadzić Was do, do danego celu, który sobie postawicie w tym miesiącu. Mam jeszcze jakiś wyjazd, droga, podróż. Mam tutaj też osoby, które myślą o założeniu własnej firmy, jakby końcem miesiąca mieli coś z tym robić. Też prawo jazdy tutaj u niektórych może chodzi po głowie, albo już jesteście tym zajęci, będziecie zdawać na, na plus jak najbardziej, więc super. Może to jest taki właśnie mm, ostry egzaminator i będziecie myśleć, że nie zdacie, a, a pozory mylą i, i zdacie. Chociaż też może mówić to o naukach, które będziecie mieli. Taki ostry nauczyciel, ale to jest dobre, bo będziecie dobrze przygotowani i będziecie mogli jakby pewni siebie ruszyć w drogę tutaj. Um, powiedziałbym też, że zmiany. Zmiany pracy jak najbardziej, bo jeśli nie będzie szczęścia, zrozumienia w danym miejscu, to tutaj niektóre strzelce powiedzą sobie dość, ja idę dalej, tak? Ale jest pewność siebie, bierzecie sprawy w swoje ręce, podejmujecie decyzje i zmieniacie kierunek, tak? Ale pewni tego, że czeka Was sukces, więc to też jest na plus. No i karta gwiazdy przy tym wszystkim, więc to będzie tak czy inaczej spełnienie, szczęście i o, ogromna radość dla Was, drogie strzelce. Także tutaj wypływacie na szerokie wody. Powiedziałbym e, też fajne komplementy, miłe słowa, jakiś prezent, coś Was fajnego też czeka, bo na spodzie talii macie pazia e, kielichów. To też jakaś e, może młodsza osoba od Was, która gdzieś Wam próbuje się przypodobać w jakiś sposób albo zwrócić na siebie Waszą e, uwagę. Ale powiedziałbym, że fajnie ten miesiąc się e, dla Was skończy, że przepracujecie coś, coś zrozumiecie, e, uda Wam się zrozumieć, ale też a na coś postawić i ruszyć swoją własną drogą w zgodzie ze sobą przede wszystkim, co jest najważniejsze tak naprawdę. Tego Wam życzę, serdecznie Was pozdrawiam. Raz jeszcze zachęcam do sprawdzenia swojego ascendentu, jak i do rozejrzenia się po moim kanale. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza. Jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. Jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem bądź rytuałem prywatnym, to w opisie pod filmem wszelkie informacje. Zachęcam do kontaktu. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.